Cześć, dziś jestem w Kolonii, będę nagrywał filmy dla mojego klienta, dlatego dla którego nagrywałem już w Pradze i w Tokio, to widzieliście. Także biorę się za robotę, zakładam aparat na gimbal i ruszam w teren. Zaczynamy. Tak się rozpędziłem, że w półtorej godziny nagrałem ponad połowę, zostało mi już dosłownie kilka miejsc, idzie bardzo dobrze. Jest mało ludzi, także nie przeszkadzają, z tym, że na takich nagraniach, które właśnie teraz robię, fajnie by było, jakby tych ludzi jednak było troszeczkę więcej. Zaraz skończę tutaj rundkę po Starym Mieście, wtedy wrócę z powrotem pod katedrę, dlatego że na razie nagrałem ją z jednej strony, tylko jest to główny punkt wycieczki, można tak powiedzieć. I wtedy zmienię sobie aparat na drugi, postawię go już tylko na statywie, dołączę mikrofon i będę nagrywał trochę bardziej szczegóły. Myślę, że wtedy już z obiektywem 18-105 skupiając się właśnie na szczegółach, na detalach, dlatego że tutaj na gimbalu mam 10-18, praktycznie wszystko nagrywam na 10 mm bardzo szeroko. Właśnie byłem w katedrze w środku, jest po prostu niesamowita, byłem już tam drugi raz, ale za każdym razem robi wrażenie. Zobaczcie, nagrywam to obiektywem 10 mm i nie ma szans, żebym objął katedrę w kadrze, mimo że jestem już całkiem daleko. Jest przeogromna. Uff, ale gorąco, pogoda jest super, idealnie tak jak klient chciał, miało być niebieskie niebo i słonecznie, praktycznie nie ma ani jednej chmurki. Pod tym względem mnie to cieszy, ale pod drugim względem nie do końca, dlatego że chciałem zostać trochę dłużej i potem porobić zdjęcia, ale przy takiej pogodzie Nie za bardzo mi się chce po pierwsze, po drugie po prostu jeżeli nie muszę, nie fotografuję przy totalnie takim niebieskim niebie, dlatego że zdjęcia wychodzą średnio, a robienie średnich zdjęć to nie dla mnie. Aktualnie to, czego nie widzicie, aparat stoi na statywie, obiektyw 18-105, mikrofon na górze, gimbal trochę odpoczywa, ja przy okazji też nagrywam szczegóły. Za chwilę pojadę jeszcze tak naprawdę w jedno miejsce, tam są takie charakterystyczne budynki w kształcie litery L, myślę, że gdzieś je kiedyś widzieliście. Nagram je z jednej strony, następnie z drugiej i robota na dzisiaj skończona. Super dzień, oby jak najwięcej takich. No i dotarłem, aparat już jest na gimbalu, znowu szeroki kąt. I zobaczcie, znowu jestem przy takich dużych cosiach, że mi się po prostu nie mieści to w kadrze. 10 mm i znowu bardzo dużo mi brakuje, żeby w miarę fajnie to złapać. No i skończone. Mam wszystko dla klienta, powinienem nagrać około 80 15-sekundowych klipów. Nagrałem na tym aparacie, czyli gimbal i szeroki kąt 100 plus kilka do tego vloga, czyli powiedzmy, że tam z 90 będzie do przysłania do klienta, dlatego że parę nie wyszło, parę razy niechcący włączyłem aparat, jak zawsze zresztą. Na drugim aparacie, tam gdzie robiłem bardziej szczegóły, też myślę, że będę miał jakieś 15-20 klipów, także spokojnie około 15 do 30 więcej niż potrzebuję, ale jest to mój najlepszy klient, o którego trzeba dbać, daje super zlecenia, daje mi całkowicie wolną rękę w ich realizacji, także dosłownie tak jak dzisiaj, świetny dzień, przyjechałem do Kolonii, pochodziłem po mieście, ponagrywałem to, co mi się podoba, to, co uważam, że przyda się po prostu do tego, co będzie mu potrzebne, do jego filmów, więc no oby tylko więcej takich klientów. A teraz zmieniam baterię, bo to już druga, którą zajeździłem w tym aparacie i zakładam głowicę nodalną, będę robił panoramy 360. Cały zestaw zmontowany pokażę Wam za chwilkę. Tak wygląda zmontowany zestaw. Na razie statyw na wysokość krasnoludka, dlatego że siedzę na schodach tutaj, gdzie sobie montowałem wszystko. Tutaj głowica co 60 stopni i aparat ustawiony w taki sposób, żeby, tak jak wspominałem w tym pierwszym filmie, oś przedniej soczewki obiektywu była tak samo jak oś obrotu. A panoramy będę robił w takiej fajnej okolicy, którą zresztą Wam już pokazywałem wcześniej. W Kolonii musiałem zwijać się trochę szybciej niż planowałem. Zapomniałem, że mam parking wykupiony na tak krótko, także żegnam się z Wami dzisiaj we wspaniałych okolicznościach parkingu na autostradzie. Oczywiście wiecie, co zrobić. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.